Hej wszystkim! Tydzień temu pod filmem spodobał mi się pewien komentarz, który zaraz Wam przeczytam, zresztą widzicie to już po tytule. Ten komentarz zostawiła lub zostawił użytkownik, użytkowniczka My Ela i napisała tak. Hej Sami, a może narysowałabyś Monalizę, damę z łasiczką albo inne takie dzieła w swoim stylu? Jezu, jak to przeczytałam, to mówię, kurczę, jaki mega pomysł, naprawdę. I od razu sobie zapisałam, no i teraz nagrywam ten film. Także dzisiaj zobaczycie wszystkie, kilka znanych dzieł właśnie w moim stylu, jaki odtwarzam. Myślę, że jest to bardzo ciekawy i oryginalny pomysł, więc zabieram się teraz za rysowanie. Jeśli jesteście ciekawi, to oczywiście zapraszam do oglądania. Pierwszym dziełem będzie najsłynniejszy obraz Leonarda da Vinci, czyli Mona Lisa. Jest to portret namalowany olejami na drewnie i powstał on między 1503 rokiem a 1506. A jeszcze może zanim przejdę do takich szczegółów, to powiem Wam, jak będę wykonywać dzisiejsze prace. Jak już widzicie, robię szkic czerwonym ołówkiem na formacie A4 i jest to blok do akwareli, bo będę dzisiaj używać właśnie farb akwarelowych, dlatego że te dzieła, które będę odtwarzać po swojemu, są właśnie namalowane farbami, no i ja chciałam również je zrobić farbami. No ale tak jak na samym początku mówiłam, nie będzie to odtwarzanie jeden w jeden wszystkiego idealnie tak jak jest, tylko po prostu postaram się to zrobić tak, jak ja bym na przykład zrobiła. Nie będą to takie realistyczne portrety czy realistyczne prace i też czasem kolory nie będą aż takie identyczne jak na oryginałach. Oczywiście nie bierzcie tego filmu na poważnie, bo ma być on traktowany tak dla zabawy po prostu. No a przy okazji przypomnimy sobie kilka takich znanych dzieł. W tym dokładnie obrazie Leonarda dominują takie ciemne, raczej chłodne kolory i głównie jest to chyba zieleń. Postać bardzo ładnie wkomponowuje się w tło, jest namalowana dość realistycznie, wszystkie takie zgięcia materiału widać, chociaż jest ten obraz dość ciemny. No i tak jak widzimy, na pierwszym planie umieszczona jest kobieta, którą najprawdopodobniej jest Mona Lisa del Giocondo, której mąż zamówił portret właśnie u Leonarda. Gdzieś przeczytałam, że Leonardo nie wywiązywał się z terminowości właśnie wykonania tego obrazu i kiedy już chciał sprzedać obraz właśnie temu mężowi, on nie chciał mu zapłacić, dlatego Leonardo wziął ten obraz po prostu ze sobą. No i do teraz wisi w Luwrze w Paryżu, mimo że był on pewnie malowany we Włoszech. Chyba najbardziej charakterystyczną cechą w tym obrazie jest uśmiech, który Mona Lisa ma właśnie na swojej buźce. Jest on taki lekko zauważalny, ale jeśli się na nią patrzy, to właśnie widać, że się do nas uśmiecha i patrzy się nam głęboko w oczy.
Odtwarzając ten obraz zauważyłam, że Mona nie ma zbyt widocznych brwi, więc tutaj nie zaznaczałam ani nie rysowałam, nie malowałam ich jakoś specjalnie. Tak samo nie skupiłam się na rzęsach, bo tego nie widać, takich bardzo szczegółów właśnie nie widać na tym obrazie. W ogóle jest on chyba rozmiarów takich 50 na 70, no nie do końca aż tak dokładnie, ale mniej więcej możecie sobie po prostu wyobrazić. Ok, dokładnie 53 na 77 cm. Ciężko było dostrzec fryzurę Mony, wydaje mi się, że ma ona loczki. Widziałam ten sam obraz namalowany przez bodajże ucznia Leonarda i tam było bardziej wszystko widoczne i nie było aż tyle cienia, co jest właśnie na obrazie Leonarda. Zostawiłam bardzo podobną kolorystykę, jednak zrobiłam to troszeczkę jaśniej, bo po prostu mój styl jest trochę jaśniejszy, nie maluję aż tak ciemno. I właśnie ten taki zielonkawo-turkusowy pomyślałam, że będzie takim motywem przewodnim do odtworzenia tego obrazu. Już pewnie możecie zobaczyć, że głowę zrobiłam trochę większą niż całe ciało Mony, chociaż jest ona takich chyba trochę krąglejszych kształtów, nie jest taka chudziutka, to zrobiłam ją nie w takim bardzo realistycznym stylu, a właśnie takim, nie wiem jak to w sumie nazwać, ale głowę chciałam zostawić taką większą, co widać w sumie przy porównaniu z dłońmi. Niestety wydaje mi się, że nosek powinien iść trochę bardziej w nasze lewo, więc wydaje mi się, że jest troszeczkę krzywy, ale jednak taki zgrabny. Zastanawiałam się też, czy te moje prace mam obrysowywać cienkopisem, czy zostawić je tak bardziej surowo i stwierdziłam, że jednak nie będę tego psuć cienkopisem czarnym, a zostawię to tak jak jest. Jedynie dodałam tylko chyba białego żelopisu na odbłysk w oczach. Chociaż wydaje mi się, że też użyłam troszeczkę tego cienkopisu, żeby zaznaczyć takie czy dziurki w nosie, czy tam jakieś maluteńkie, głębsze części, których farbami jest ciężko zaznaczyć, bo trzeba użyć takiego cieniuteńkiego pędzelka, którego nie mam. No i możecie zobaczyć porównanie oryginału z moją wersją. Kolejnym dziełem pewnie też przez wszystkich znanym jest obraz Krzyk Edwarda Munch. Autor namalował kilka wersji różnymi technikami, co później Wam trochę bardziej przybliżę, no ale będę tutaj jedną z nich właśnie odtwarzać. Powstawały one między 1893 rokiem a 1910. Nie będę Wam tutaj też mówić, jakie ma dokładnie rozmiary, bo każdy ma trochę inaczej. A wiecie, że Edward malował ten obraz aż 4 razy i właśnie 4 różne wersje zachowały się do dzisiaj. Wykorzystywał właśnie różne techniki, odcienie, barwy. Po prostu chyba nie mógł się zdecydować. Przeczytam Wam, co Munch napisał na temat krzyku.
Szedłem ścieżką z dwojgiem przyjaciół. Słońce miało się ku zachodowi. Nagle niebo wypełniła krwista czerwień. Zatrzymałem się, czując wyczerpanie i oparłem się na barierce. Nad czarno-błękitnym fiordem było widać krew oraz języki ognia. Moi przyjaciele szli dalej, a ja stałem tam i trząsłem się z wrażenia. Poczułem nieskończony krzyk przepływający przez naturę. Także można po tej wypowiedzi wnioskować, że ta osoba nie krzyczy, a otwiera właśnie usta w reakcji na tę naturę, którą zobaczyła. Ludzie piszą też, że jedno z wydarzeń, które właśnie przeżył artysta, mogło być też inspiracją do stworzenia tego obrazu, a było to trafienie siostry Edwarda do szpitala psychiatrycznego. I że mogło być to odwzorowanie po prostu jej ówczesnego stanu. No i skończyłam w sumie odtwarzać ten obraz. Był on chyba najłatwiejszym z tych trzech, które dzisiaj Wam pokazuję. No i zaraz możecie zobaczyć jeden z oryginałów w porównaniu z tą moją wersją. Ostatnim dziełem odtwarzanym w tym filmie będzie dama z łasiczką, inaczej dama z gronostajem i jest to również portret autorstwa Leonarda da Vinci, namalowany około 1489 roku i jest to obraz w technice oleju i tempery malowany na desce. Ma wymiary mniejsze niż Mona Lisa, bo 54,7 cm na 40,3 cm. Aktualnie dama z gronostajem znajduje się w Polsce i jest ona w Muzeum Narodowym w Krakowie. I to w sumie nie od tak dawna, bo od grudnia 2016 roku i jest to chyba jedyne dzieło, oryginalne dzieło Leonarda da Vinci, które jest w Polsce. Leonardo przedstawił na nim niejaką Cecylię Gallerani i kochankę księcia Ludwika Sforzy. Kobieta trzyma na swoich rękach gronostaja, czyli tą łasiczkę tytułową. I tutaj ludzie doszukali się takiego jakiegoś znaczenia, interpretacji tego obrazu. Jest napisane, że zwierzę jest symbolem Ludwika Sforzy, nazywanego właśnie przez współczesnych Ermelino, czyli gronostaj. Także obraz ten ma przedstawiać tak w przenośni miłosny uścisk tych dwóch kochanków, czyli właśnie Cecylii i Ludwika. Prawdopodobnie portretowana modelka była w ciąży i ta łasiczka specjalnie była namalowana tak, aby ukryć właśnie stan Cecylii. Przy odtwarzaniu tego obrazu chciałam również, tak samo jak przy Monalizie, zrobić modelce trochę większą głowę od tułowia.
Tym razem nie będę malować tylko akwarelami, a do tła, bo widzieliście, że jest ono dość ciemne, wręcz powiedziałabym, że czarne, będę używać czarnego gwaszu, co zapewni mi takie matowe i bardzo dobre krycie właśnie po tylko jednej warstwie i nie będę musiała się namachać akwarelami. Chociaż przez takie tło myślę, że właśnie ta ilustracja stała się jakby, <laughs> tak powiedzieć, że płaska. Pierwszy raz rysowałam takie odtwarzanie właśnie znanych dzieł w moim stylu. Kiedyś robiłam kopię obrazu Van Gogha i rysowałam go na kartonie bodajże 50 na 70 olejami, <laughs> nie olejami, tylko pastelami olejnymi. I jeśli zrobię jeszcze taki, nie wiem, przegląd mojej teczki, tak samo jak robiłam Wam przegląd moich starych obrazów, to pokażę Wam, mam nadzieję, że go jeszcze mam. To właśnie on się znajduje tam w teczce, więc jeśli jesteście ciekawi, to napiszcie mi w komentarzach, to kiedyś też nagram właśnie taki przegląd moich starych rysunków. No i w sumie zbliżamy się już do końca, zaraz zobaczycie porównanie <laughs> mojej wersji Damy z łasiczką z oryginałem. Bardzo fajnie mi się to rysowało, malowało, tak, bo dzisiaj malowałam właśnie farbami. I dziękuję właśnie użytkownikowi MyEla za podsunięcie tego pomysłu.
Okej, i to by było już na tyle w tym filmie. Dajcie mi znać w komentarzach, które dzieło przypadło Wam najbardziej do gustu rysowane przeze mnie. No i oczywiście zapraszam Was jak zawsze do subskrypcji kanału, bo chyba połowa moich widzów tylko subskrybuje kanał i ogląda. No i do zaglądania na fanpage'a, grupę na Facebooku, Instagrama i Snapchata. Więc widzimy się teraz w kolejnym filmie, także do zobaczenia i pa!